Na drugą kawę w Centrum Wystawienniczo-Kongresowym zaprasza Park Naukowo-Technologiczny w Opolu.
Dzień dobry, w drugiej kawie witam Maciej Nowak. Moim gościem jest Tomasz Garbowski, były już poseł SLD. Witam serdecznie.
Kłaniam się.
Śpiewaliście sobie w niedzielę, Lewico, nic się nie stało?
A nie było takich pieśni. Były raczej rozważania, co się wydarzyło. Dlaczego progu nie przekroczyliśmy, dlaczego wynik jest taki, jaki jest. No, myślę, że chwila refleksji kiedyś nastąpi.
Winy szukacie w sobie czy w Zandbergu?
Ja myślę, że w każdym przypadku jakaś to jest element złożony odnośnie tego wyniku wyborczego. Moim zdaniem zbyt późno troszeczkę zaprezentowaliśmy naszą liderkę, która dopiero w 3 tygodniach ruszyła po Polsce.
Mhm.
Gdyby to było na początku, kiedy tworzyliśmy Zjednoczoną Lewicę, ogłosilibyśmy kandydatkę lidera Zjednoczonej Lewicy.
To powinno być jeszcze wcześniej, przed wyborami prezydenckimi.
Powiedzielibyśmy, że no może tak, to element składowy.
I to ona powinna startować, a nie Magdalena Ogórek.
No niewątpliwie nie udało się przekonać tych wyborców rozczarowanych Platformą Obywatelską do siebie. Oni poszli do Prawa i Sprawiedliwości, bo uważali, że ta partia wygra i wygrała.
Mhm.
Nie byliśmy taką alternatywą, a po drugie nie byliśmy też alternatywą, żeby zatrzymać PiS. I ci niektórzy wyborcy zagłosowali na Platformę Obywatelską, bo ich wynik, chociaż jest porażką, jest i tak wysoki, 20 kilka procent. To jest bardzo dużo. Myślałem, że jednak ludzie nam zaufają. Tak się stało się inaczej. No trudno, trzeba się z tym pogodzić.
Wracając do liderki nowej, no jakby późno się zorientowaliście, że dwie kobiety inne są na froncie, na pierwszej linii. Nie można było wcześniej dokonać tego ruchu, zamiast Magdaleny Ogórek wystawić?
Znaczy, to ja myślę, że dyskutowaliśmy na temat Barbary Nowackiej. Wcześniej był kandydatem przymierzanym Wojciech Olejniczak. Się tak nie stało. No trudno, trzeba ponieść konsekwencje. Dzisiaj wygrała jedna opcja, będzie rządziła w Polsce przez 4 lata.
Mhm.
Sejm, Senat, prezydent jest po linii Prawa i Sprawiedliwości. Mam nadzieję, że nic nie zepsują, a zrobią coś pożytecznego dla kraju.
To Aleksander Kwaśniewski w jednym z wywiadów powiedział, że wam się wybory prezydenckie pomyliły z wyborami Miss.
Może coś jest na rzecz.
Zabrakło Aleksandra Kwaśniewskiego u waszego boku?
Ja myślę, że pewne osoby wpisały się w historię polityki. Aleksander Kwaśniewski przez 10 lat był prezydentem. Może doradzać i to robi. Chyba życzliwie w stosunku do partii lewicowych. No i pytanie jest takie, czy po tym wstrząsie, po tym jak lewica od 25 lat nie będzie w parlamencie, czy się pozbieramy po następne wybory dopiero za 3 lata.
Jest pole do dyskusji w kontekście nowego pokolenia. Jest partia Razem. Pytanie, czy ona się utrzyma. Czy ten bunt młodych ludzi, którzy mają bardzo ciekawe pomysły ideologiczne, lewicowe, czy się to powstrzyma?
Z Marksem na koszulkach? Czy to się przebije?
No nie, no 3-4%. Ktoś by powiedział na początku, miesiąc, 2 tygodnie temu, że partia Razem nie będzie znacząca. Jeden występ w debacie telewizyjnej i partia Razem dostaje 4%, a te 0,5% nam zabrakło do tego, żeby być w parlamencie, mieć 30 parlamentarzystów. To świadczy o tym, że jest jakieś zapotrzebowanie. No, ja też uważam, że w ostatnich dniach się coś rozstrzygnie, ale myślałem, że to się osiągniemy co najmniej 10% poparcie.
Że na plus dla was się rozstrzygnie.
Tak myślałem. To się stało inaczej. No to trzeba się z tym pogodzić, trzeba iść do przodu. No, życie pisze nowe scenariusze.
To życie polityczne ciężko pana doświadcza w ostatnich miesiącach. To jest ta niedzielna porażka jest cięższym przeżyciem niż start w wyborach prezydenckich, który wiadomo jak się zakończył dla pana.
Nie, myślę, że zeszłoroczna sytuacja była gorsza dla mnie. To, co się wydarzyło obecnie, to była nadzieja, że można zwyciężyć w kontekście ugrupowania. Była też, miałem takie przekonanie, że zdobędę najlepszy wynik. Zabrakło 237 głosów do tego, żeby pokonać liderkę listy, która przyjechała z Wrocławia. Zresztą bardzo sympatyczna osoba, z którą dobrze mi się współpracowało, z panią Anną Kubicą. Ostatni rok to niewątpliwie po tym, co się wydarzyło w Opolu, to ciągła taka i wewnętrzna rywalizacja z kolegą Piotrem Woźniakiem, to też dużo mnie kosztowało siły, energii, a także ostatnia kampania. Tak naprawdę może mogę się tak po cichu tylko cieszyć, że wygrałem z Piotrem Woźniakiem i tak naprawdę takie przywództwo tu w regionie na lewicy jest po stronie Tomasza Garbowskiego, ale to
Czy będą kiedy formalne wybory?
takie zwycięstwo, które zdobyłem bramkę, ale drużyna przegrała.
Czy to się zmieni?
To mnie nie cieszy, bo myślę, że
Mhm. Szykujecie się do jakichś takich wewnętrznych rozgrywek, rozliczeń? Kiedy jakieś następne wybory w SLD na Opolszczyźnie?
to jest długi okres. Niewątpliwie z mojej strony od niedzieli, tak, albo od 23 listopada, kiedy przestanę być posłem na Sejm, to idę na urlop polityczny, bo innego wyjścia nie ma w tym przypadku, bo nie mam mandatu do tego, żeby sprawować funkcje publiczne, bo ani nie jestem radnym, ani nie jestem posłem. Trzeba znaleźć swoje miejsce w życiu. A jak będzie dalej, to nie wiem. Na pewno muszę od polityki odpocząć.
Ma pan pomysł na szukanie tego miejsca w życiu? No bo to jest pana przygoda parlamentarna 10 lat chyba, tak? Jak się dobrze liczę.
10 lat wcześniej, od 2000 roku zajmowałem się polityką, czyli tak naprawdę 15 lat w życiu publicznym. Myślę, że W miarę umiejętności coś dla regionu udało mi się zrobić, coś dla poszczególnych osób. To była ciekawa przygoda, ciekawa pasja, ta trzeba się odnaleźć w innej rzeczywistości.
No to znaczy, że pan z polityką zrywa, czy to będzie urlop jakiś bliżej nieokreślony?
Nie wiem. Mówię do zobaczenia, nie mówię do widzenia. Jak będzie, to zobaczymy.
No, następne wybory, w których szansa zaistnienia gdzieś w jakichś organach dopiero chyba za 3 lata samorządowe, tak?
No to jest długi okres. Trzeba normalnie funkcjonować, trzeba normalnie żyć, trzeba zmienić swoje podejście. Oczywiście ja w Opolu mam swoje stowarzyszenie, bo Opole więcej niż miasto. W Opolu dostałem ponad 2,5 tysiąca głosów, to jest więcej o 300 głosów niż 4 lata temu. Myślę, że w Opolu będę w stowarzyszeniu funkcjonował, a czy w życiu partyjnym, to zobaczymy.
No jaki pan ma pomysł w tej chwili już na swoje życie, na swoją przyszłość zawodową? Trzeba iść do pracy, trzeba szukać pracy, tak?
No coś w tym jest na rzeczy, tak? No, musimy zakończyć pewien etap związany z rozliczeniem kampanii wyborczej, po drugie zamknąć sprawy biura poselskiego do końca listopada i później od grudnia myślę, że na Mikołaja pójść do pracy, a do jakiej to zobaczymy.
Jak pan widzi teraz przez najbliższe 4 lata Polskę pod rządami PiSu? Uda się PiSowi zrealizować to, co obiecywał w kampanii?
No nie wiem, chyba wielu rzeczy się nie uda zrealizować, bo to były puste obietnice bez pokrycia budżetowego, ale mam nadzieję, że Polska będzie się rozwijała. Mam nadzieję, że nie będziemy toczyli wojny z sąsiadami tak jak kiedyś, że rywalizowaliśmy i z Rosją, i z Niemcami. Mam nadzieję, że nie będzie konfliktów. Mam nadzieję, że grupy społeczne i mieszkańcy naszego kraju nie wyjdą na ulicę. Naprawdę duża odpowiedzialność na Jarosławie Kaczyńskim. Znam wielu polityków PiSu, którzy są rozsądni. Myślę, że im lepsze będą rozwiązania dla naszego kraju, tym lepiej dla nas wszystkich. A jak będzie, to zobaczymy. No na pewno mają duży kredyt zaufania. No i będziemy obserwować i będziemy oceniać.
I pełnię władzy nie będzie można zwalić na to, że prezydent jest nie nasz, że musi.
Dokładnie, dokładnie. Oczekuję oczywiście ja ze swojej strony, że zmieni się ustawa emerytalna w kontekście stażu pracy i mam nadzieję, że to co najmniej PiS wprowadzi. I po drugie, no zobaczymy. Mam nadzieję, że to nie będzie model orbanowski, że zmieniliśmy wszystko w kontekście takim, że Viktor Orban rządzi niepodzielnie i na Węgrzech. Zmienił tak ordynację wyborczą, że tylko jego ugrupowanie wygrywa. Demokracja zdecydowała. Nie zawsze ona jest sprawiedliwa i trzeba przyjąć werdykt naszych mieszkańców, wyborców z pokorą.
Mhm. Nie wiem, czy to pana pocieszy, czy nie, ale Opolszczyzna będzie miała posła Garbowskiego.
Grabowskiego właśnie, no to właśnie i tak wiele osób mi mówi, że dzięki mojej aktywności to pan Paweł, który był mało znany, był troszeczkę kojarzony z moją osobą i zdobył drugi mandat.
Grabowskiego.
Gratuluję wszystkim zwycięzcom, gratuluję tego wyniku.
Garbowski będzie w parlamencie, ale inny. Nie Tomasz, tylko Paweł.
Mhm. Będzie pan obserwował to życie polityczne, komentował je, czy to będzie taki urlop dłuższy, wyłączenie się od tego, co się dzieje? Czy da się w ogóle tak zrobić?
No muszę się zresetować, tak? W kontekście takim, bo muszę odpocząć. Ostatnie 2 lata to dla mnie były takie ciężkie w kontekście życia publicznego. Zeszły rok też taki, że człowiek nawet nie wystartował, a się mocno przygotowywał do wyborów samorządowych. A w tym roku, no myślę, ten wynik jest dobry. 5900 głosów z drugiej pozycji, 4 lata temu 6800 z pierwszej. Gdybym był liderem listy, myślę, że ten wynik by oscylował w okolicach 10-11 tysięcy. Czyli zrobiłem wszystko, tak? Myślę, że ta kampania była ciężka. To była ciężka praca całego mojego sztabu, mojej osoby. Nie wyszło, no trudno. Czasami tak jest, trzeba się z tym pogodzić i trzeba pójść własną drogą. A czy będę komentować, to zależy też od sytuacji życiowej, zawodowej, zobaczymy.
To zobaczymy. Będziemy śledzić, co będzie robił Tomasz Garbowski, były poseł SLD, który był gościem w drugiej kawie.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję.